Neros. No co? No co? Co, Nero Goldasek? Będziemy się całować? Będziemy się całować, tak? Będziemy się całować. Tak. O! Zobacz, jak Nerusa wzięło. Wzięło Nerusa. No. Au. Au, au. Ale ty lniejesz. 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 A, a, a. To. Nero, pod mostem jest, leżysz? Leżysz pod mostem? <laughs> Czyja to łapka tu jest? Wystawiaj. Wyciągaj łapę, wyciągaj łapę. No już, no już, no już, no już. No i co? Co mam z tobą zrobić, Nerusie? Tasek? Chodź, nie wstydź się, chodź. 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 Tak, tak. Ty też musisz troszkę, tak, tak. Łepeczek, łepeczek, łepeczek. I jeszcze tego, i tego też. Chodź tutaj, Goldi. To pewnie przez Nerusa, przez Nerusa. Ach, idzie Nerusek do nas i, i Tasek idzie. Biały, nie denerwuj się. Tak. Tak, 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 tak. Co taś? Co taś? Ach jej, ach jej, jaki on skoczny, jaki on skoczny, tak? Tak, pieski. Fajnie, fajnie pieski, co? Och, białas, białas, co taki smutas jesteś, co taki smutas jesteś, co? Co taki smutasek? No co, no co, piesku, no co? Przyszedł Nerus, przyszedł, przyszedł mój Nerus. O. Biały, przecież i tak nic mu nie zrobisz. Po co tak? <laughs> Uuu, biały, strasznie groźny jesteś, wiesz? Co ci tak bulkło? Co ci tak bulkło? Co? Bulkło ci? Łapeczka, tak. Ach jej, ach jej, tak, tak. Wleziesz na mnie, wleziesz, wleziesz, wleziesz. Wleziesz, wleziesz, wleziesz. Ach jej. Ach, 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 ach.
A biały parkocze. Ale biały parkocze. Co, Tasiu? Tasiek. Tasiek. Jak? Dobrze? Czy nie bardzo? Co się tak oblizujesz? Goldas. Goldas. No jak? Neros. <laughs> Byłaś stamtąd. Czyj to ogon? Czyj to ogon? Schowałeś Goldiego, nie widać Goldiego, ty. O, już odsłonił? Odsłonił Goldasa, odsłonił, tak. Odsłonił. Daj łapkę, Goldie. Łapka, daj łapkę. Łapka. No to pięknie. Jeszcze, ale to nie, może inaczej ja usiądę. Wleziesz we mnie, tak, wleziesz we mnie. To, chodź, łapka. Łapka, daj łapkę. Nie, nie właź we mnie. Odsuwamy się. Odsuwamy się, bo nie będzie nas widać. Tu, nastąp się. O, <laughs> dajesz łapkę, dajesz, tak, fajnie, fajnie, tak. Goldie, siad. Chodź. Siad. Siad, Goldie. Siad. Goldie. Siad. Nie właź pode mnie, nie właź pode mnie, nie właź, nie właź, nie właź, nie właź. Łapka, łapa. Daj łapkę. Goldie. No wlazłeś we mnie, to cię nie widać. Nie widać ciebie. Nie widać ciebie. Gnojku jeden. Gnojku jeden, nie widać ciebie. Łapka. Daj łapkę. Goldie. Węszysz, węszysz. Coś czuć? Czuć? Łapeczka. Daj łapkę. Daj łapkę. Pokaż łapeczkę, pokaż. Ty nie słyszysz bidoku. Bidok Goldie nie słyszy. <clears throat> No jak? Mm. Coś czuć? Czuć coś? Co, Tasiu? Co? Co, łapulo? Co, łapulo? Ty to podajesz łapę. Ej, Goldie, bo aparat zwalisz. Chodź tutaj. <coughs> Ach, jak się cieszą. Jak się cieszą moje kundle, jak się cieszą, tak? Cieszą się kundelki, cieszą, co? Tak, cieszą się? Bardzo się cieszą? Czy tylko tak trochę, co? Łapeczka, ty to podajesz łapeczkę. <laughs> Wywinąłeś orła? Wywinąłeś orła, co? Ptasiek. Ptasiek. Są moje pieski, są moje pieski, tak? Są moje pieski. Biały, co ty wyczyniasz? Co ten biały wyczynia? Co? Ach, jakie figury. Jakie figury. Zlecisz? Zlecisz, białasie. Białasie, spadniesz. Goldie. Chodź, Goldasie, chodź. Chodź, Goldasie, chodź. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ach, ten białasek. Kochany białas, kochany. Taki kochany białas. Białasek. Lniejesz. Lniejesz. Gdzie się pchasz? Gdzie się biały pcha? Gdzie się biały pcha? Co? Gdzie się biały pcha? Goldas, gdzie on się pcha? Tu jestem. Chodź tutaj do mnie, chodź. Chodź tutaj do mnie, tak. O tak. Mm, mm, mm. Tak lubisz, tak lubisz, tak fajnie, co? Tak fajnie. Goldie, Goldie, Goldie. I Tasek przyjdzie też, też przyjdzie mój Tasiek. Ach, Tasek, taki kochany Tasek. Tasiu i Goldasiu. Tasiu i Goldasiu, tak. Jaki dumny jesteś, strasznie dumny. Strasznie dumny. Daj łapkę, Tasiu, o tak, daj łapeczkę. Mm, mm. Goldie. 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 No, to ruszaj łapką. No co? No co? Ach, moje pieseczki, moje. Oj, w ząbki dostałeś? Nie chciałem. Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. O. Co mnie liżesz? Co mnie całujesz? Co mnie całujesz, co? Tasiek.
No co? No co? Łapeczka, tak. Och, i łapeczka. Łapeczką Tasiu prosi, tak? Prosi Tasiek, prosi. O co Tasiek prosi? O co Tasiek prosi? Łapeczka, tak. Co moje pieseczki? Co moje pieseczki? Co Tasiu? Powiedz, o co chodzi. Powiedz, o co chodzi. No już mów. Mów, o co chodzi. No, no, mów. Mm. Całowanie. Całowanie. Przepychanki. Przepychanki. Co Tasiu? Odpycha cię Goldie? Odpycha cię Goldie? Tak. Odsunę się. Odsunę się i już. Odsunę się i już. I co? I co to będzie? Co tam szukasz? Łapka? Daj łapkę. No pewnie. Gdzie się pchasz? <laughs> Moje dwa psiory, teraz te dwa będą, tak? Teraz te dwa, tak. Och, jedź. Te dwa pieski teraz takie kochane. Ach je, jak się biały denerwuje, no pewnie buzi mężczyźnie dawać, nie? Facet faceta będzie całował. Nie pozwolisz na to. <laughs> A mnie będziesz? <laughs> Mnie będziesz całował, co? <laughs> Gnojku, gnojku. A. <laughs> Nie złość się, nie złość się. Co on ci przeszkadza? Co on ci przeszkadza? <laughs> Tak, Goldas. Goldas. <laughs> Uch, biały, biały jaki mężczyzna. Nie będzie się przytulał do pieska, tak? Nie będzie się do pieska przytulał. Goldie, gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz, Goldasie? Co? Gdzie się, Goldasie, pchasz? Podrapiemy za łóżkiem? Podra- <laughs> No. <laughs> Co, sprawdzasz, co mi na zębach z kolacji zostało? <laughs> Aparat zwalisz? Chodź tutaj. Przewrócisz aparat. Przewrócisz aparat. Gnojku jeden, przewrócisz, przewrócisz aparat. No i co to będzie? Co to będzie, co? Tańcujemy, tańcujemy, tańcujemy. Tańcuj, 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 tak. Tańcuj, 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 psiorze, tańcuj. Wywijaj ogonem, tak. Tak, mój, mój białasek, mój białasek taki. No co? Tamte uciekły. Uciekły tamte. No jak? Już? Kończymy tą sesję? Kończymy tą sesję, co? Kończymy. Psiory, psiory. Goldie. Goldie. O. Goldas. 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 Bzz, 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 bzz. Bzz, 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 bzz. Bzz, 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 bzz. O, o. Nerwus. Serwus, jestem nerwus. Serwus, jestem nerwus. Serwus, jestem nerwus. Dawaj łapkę. Za, zasłonił cię. Zasłonił, nie będzie cię widać w kamerze. Nie będzie cię widać w kamerze. A, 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 a. Goldie, w tą stronę. O tak, połóż się, połóż się. Bo ja muszę tutaj tego, żeby było widać. O, poszedł, poszedł, poszedł. Teraz drugi cię zasłoni, zobacz. Złażą się. Złażą się potwory. Złażą się potwory. Złażą się. Tak, no. No, no, no. Ale nikt sobie z ciebie nic nie robi. Nikt się tobą nie przejmuje. No, już? Już? A co ty myślisz? Że to ja to jestem bia ten Nerus, że uszy będziesz?
Biały, uspokój się. Nerus, gdzie mi to dupsko tu podstawiasz? Zabieraj to dupsko. Zabieraj. Śmierdzące dupsko. Zobacz, jak mnie, jak mnie biały myje, no. Białas. Białas. Uspokoisz się, czy się nie uspokoisz? O tak, Goldie przyszedł też. Przyszedł Goldasek, przyszedł. Przyszedł Goldasek, przyszedł. Biały wystarczy. Biały wystarczy już. Już wystarczy tego mycia. Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Biały. Koguty mi będą stały. Zabieraj ogon. O. O. No co, no co? No co, a ja się nie dam. A ja się nie dam. <laughs> Spadłbyś? Ja. Biały. Ja, ja już mam dosyć. Ja, ja, ja już mam dosyć. Już mnie, już mnie wymyłeś całego. Uciekaj, biały. Odejdź go. Nerus, niech, bo nie będzie widać białego, jak on głupieje. Już? Umyłeś. Skończyłeś? Skończyłeś? Skończyłeś, tak? Co? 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 Srajtek, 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 srajtek. Ach, przyszedł i Goldie. Goldie przyszedł też tak. Przyszedł mój Goldie, przyszedł. Przyszedł, przyszedł, przyszedł. Biały spokój już. Biały wystarczy. Ja już jestem czysty. Cały czysty jestem. <laughs> Biały. Ale żeś się zabrał za czyszczenie. Biały koniec. Biały wystarczy. Co? Co? Co ci się, biały, przyśniło coś? Zdrzemnąłeś się?
No co się na mnie pchają? Co się na mnie pchają? Co? Kundle. Kundle wstrętne. Wstrętne kundle jesteście? Wstrętne, wstrętne, co? Nero. Nero. Chodź tu do mnie, chodź tu. Zabieraj ogon. Chodź tu. Buzi, buzi. Buzi, buzi. No co mi tu podstawiasz? Co mi tu podstawiasz? Cicho, biały. Biały! Nero, gdzie na mnie włazisz? Gdzie na mnie włazisz? Ty też? Ty też się na mnie pakujesz? Już, poszedł. Poszedł, ale wrócił. No już, koniec. Koniec. Czego biały? Nie irytuj się. Co trenujemy? Gol ten, Nerus. Co trenujemy? Co żeś tak zeskoczył? Co, Tasiu? Też byś coś chciał? Z tobą też coś potrenować, z tobą też coś potrenować, tak. Potrenować coś z pieskiem. Ach, jak pięknie usiadł, Tasiu, pięknie usiadł, tak. Ślicznie. No, już. Koniec. Koniec tego dobrego. Koniec tego dobrego. Przyszedł ten Goldas. Przyszedł Goldas. Co pieseczki? Pieseczki. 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 A. A. Co, biały, wygoniłeś Nerusa? A co on ci przeszkadzał? Co on ci przeszkadzał? Co? Psiory. Idę do białego. Idę do białego. Biały. Co ci ten Nerus przeszkadzał, co? Czemu żeś go wyrzucił? Czemu żeś wyrzucił białego? Czemu żeś wyrzucił Nerusa? Och, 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 och.
Ach, jaki kochany Nerusek. Nie, białasek. O, poszły. Poszły po schodach. Poszły na dół. Goldie z Nerusem już są na dole. <laughs> Wracają. Wracają, bo zamknięte na dole. Nie wiedziały, nie wiedziały, że zamknięte na dole. Co? Już? Kończymy te amory. Kończymy te amory, tak? Tasiu, o, już, koniec. Dobry, cześć. Dobry Tasiutek, dobry. Dobry, dobry. Już.